I masz teraz mi w Voidzie zadziałać, bo jak nie, to ja zaraz wariuję. Ej, no dlaczego mi Void nie działa? To jest w ogóle bez sensu wszystko. Aha, bo ja chciałem pobrać, bo chciałem skleić ten zapis ze streama, który nie działa.
Tak macie, dobra, yy, witam was wszyściutkich na kolejnym odcinku live już chciałem powiedzieć. Po trzeciej próbie w końcu wbiłem na Voida. Jezus, ile ja się męczyłem. Przecież widzieliście na samym początku, co się działo. Wchodzę, wychodzę, wchodzę i cały czas mi crashuje. Ale jak za trzecim razem weszłem, to aż żelka wezmę. I się gra zacina. A to się baguje, bo ty się... Bo ja chroma włączyłem, muszę go wywalić. No bo patrzyłem, który jest czas P D T i dlatego. A później się dziwię, czemu Pet Sim dziewięćdziesiąt dziewięć nie działa. Prawie padłem poza mapę! Dobra, dzisiaj pokażę wam, jak się przygotować do nowego update'u. A co musicie zrobić, to oczywiście najlepiej sobie farmić na najlepszej krainie. Po prostu możecie sobie iść w świat hakerów, który mi nie działa, bo ja nie mam jeszcze tej krainy. Mam krainę dwieście osiem, ale jak będę miał dwieście dziewięć, to mi się odblokuje od razu dwieście dziesięć, tak czy nie? Chyba tak. Dlatego ja sobie tu farmię. No i co? Jak wy macie jeszcze tę tą walutę, tak, takie o, takie złoto z... to pozbierajcie sobie najwięcej cashów i używajcie też takich powiadomień. Chodziło mi takich gwiazdek, zbierajcie sobie, czyli na przykład użyj dwa owoców. Wiecie, jaki to jest łatwy quest? Użyj dwa owoców. Używacie tak. W-, włączacie plecak. Mam nadzieję, że mi zaraz nie wywali nic. I, i na przykład, y, klikacie byle co. Dwie owoce. Cyk. I zobaczcie, co się stało. I macie quest completed. I macie tu nagrody jeden. Przechodzicie na sam dół i odbieracie sobie na przykład rzecz. I macie tu darmowe jedenaście koła gemów. Jakby możecie sobie sprzedać, to jedenaście koła jakby macie gratis.
Pierwszy. Więc dobra. Pokażę wam dzisiaj, jak się właśnie przygotować. Mówiłem wam, jak zbierać. Zbieracie sobie coiny, gemy też możecie sobie pozbierać. trzysta koła nikt się nie zgłosił. W ogóle zrobiłem piętnaście robuxów giveawaya, tylko pamiętajcie, trzeba, trzeba się zgłosić, bo piętnaście robux giveaway to jest czasami mało, czasami dużo. A nie, dwadzieścia zrobimy, tylko muszę na grupę przesłać.
Wyniki będą kiedy? Czekajcie. W poniedziałek. Nie, w niedzielę. dwudziestego trzeciego. Nie, w poniedziałek, bo ten odcinek będzie dwudziestego drugiego, czyli dwudziestego czwartego zero szóstego będzie losowanie. Trzeba być na grupie co najmniej dwa tygodnie, a link do grupy macie w opisie. A jutro na grupę daję Robuxy i to dwieście aż. Więc to jest mega. Jutro albo pojutrze dam. Zobaczymy jeszcze, jak to się spojrzy. Ale musicie być na grupie co najmniej od dwóch tygodni, bo inaczej Robuxów nie można dać, bo Roblox tak wymyślił, nie wiem dlaczego, po co i za co i jak. I tu mamy jajko. No i tak, farmcie sobie, wiem, że ja sobie tu zbieram na arenę dwieście dziewięć, bo jestem oczywiście słabiakiem w tą grę, jak widzicie, jak ona w ogóle chodzi na trzy F P S, jak nie więcej. A grafikę mam na jedynkę, zobaczcie, widzicie to? Jakość grafiki jeden, myślałem, że na maksa, bo ostatnio grałem w Brookhaven R P i znowu zapomniałem ściszyć gry. Ej, ale serio zapomniałem ściszyć gry, wiecie o tym? Dobra. Farmcie mi tu, a ja idę V I P odebrać.
O, mamy tiketa! Sorry za uszy, mamy tiketa. Tiketa.
A czemu tu się dwa dni czeka? Jest jakieś słabe. Nie potrzebuję tego, idź mi z tym. Czy już ktoś mailboxa jakoś dał? To nie był. Nikt nie dał. Nikt nie dał maila. Tu mamy maszynę. Ciekawe, czy się V I P-a da odebrać. Nie, tu się nie da odebrać, ale się Dajkera da odebrać. To co ja dostanę? Pięć koła gemów. Czemu tu są te coinsy, a tutaj jest napisane pięćset tych barów? I busty i dwa bomby Ukrainy. <laughs> Aż mi się przypomniała ta bomba Ukrainy ze Squad Bustersa. Dobra. Co my tu dostajemy? Enchanty trzeba zupgrade'ować. Kurde! Muszę na siedem dać. Fajnie, że zrobiłem enchant i tu się coś stało. Coś fajnego, jak maszynę. A bo ja przecież... Ja przecież wbiłem siódmą rangę, dlatego P C Equipped.
To ja tu też mogę kupić. Coina w ogóle, powiedzcie wy mi.
Dobra, mogę.
Ja nie mam potki na coina w ogóle. Jakim cudem? Po pierwsze, powiedzcie mi, jakim cudem nie mam potki, a po drugie potki są tutaj. A po trzecie, czemu to jest takie trochę płynne? A po czwarte, tu mam triple coina. A po piąte, dostałem jakieś osiem enchantów, nie wiem jakich. Ile to kosztuje bobaksów? Aż czterysta? Czyli to jest prywatny serwer w P S X-ie. Dobra. To co to jest? Ja wiem, co to jest. To jest to niszczenie, którego nie mam. Zaraz będę miał. Dobra. Lecimy na Szczecin. Dobra. Jeszcze raz wam powiem, jak się przygotować. Jak ktoś jeszcze nie słyszał na początku lub przewinął, to mówię wam jeszcze raz. Co trzeba zrobić, aby się przygotować? Najlepiej mieć największą walutę, znaczy najwięcej tej waluty, tej najnowszej. Najlepiej farmić już na Voidzie. Na techu już się nie opłaca farmić, jak ktoś jeszcze w ogóle na techu jest. Bo niektórzy mają sześć rebirthów lub mniej, ja mam osiem. I napiszcie w ogóle w komentarzu, ile macie w ogóle rebirthów. Tak szczerze. Jestem ciekawy, ile wy macie rebirthów. Czy macie osiem tak jak ja, czy macie mniej? Jak to u was wygląda? I tak, tu mam gifta. Wykorzystaj. No i najlepiej sobie też załączę tu sobie wszystkie owocki, boosty, tłusty i tak dalej. Ja sobie załączę tu flagę na coina, bo sobie jeszcze pofarmię coinami. No i co? Teraz pokazuję wam liki. To tak zostawiam, tracę jedną flagę, mnie to nie, mnie to nie ruszy, że stracę jedną flagę. Wyjdę z gry, no i pokazuję wam liki i co? I koniec odcinka będzie, tak czy nie?
Podczas nagrywania tego odcinku pojawił się nowy leak. Zobaczcie. Yy, ten odcinek ma szesnaście minut, a, a leak pięć. Widzicie? Przeczytam wam, jak nie będzie padać deszcz, a nie pada. Dobra. More new pets. Po pierwsze to użyj mi tłumacza. A po drugie, czemu jest tak duszno w pokoju? Mówiłem mamie, żeby otworzyła okno. Więcej nowych zwierzaków. Nowe zwierzaki. Zobaczcie, widzicie? Tutaj mamy taką ten, jak to się nazywa? Yy, ze skrzydłami, tu mamy anioła i tu tak dalej. Nowe zwierzaki. Angelus, Pet Simulator X, jak zwykle.
To chyba był Angel. Kurde, już nie pamiętam. Nie pamiętam, co to było, ale niektóre zwierzaki z P S X są. Chyba tak. Czy powinienem je sprzedać i postawić na Titanica? A idź mi z tym! To miało być leaki, a nie jakieś let's go. Daj mi leaki. No, wreszcie. Zobaczcie, tu mamy nowe zwierzaki golden i tak wyglądają zwykłe. Widzicie? Jaki Titanic wielki! Ty patrz na to! Aż się nie chcę przesunąć, muszę cofnąć.
Community, no i do community. Safety booth and hoverboard. O, patrzcie, jaka, jaka deska w ogóle. Widzicie tą deskę? Ona jest w ogóle normalnie mega. Mamy nowe pety. Yy, mamy... Wtedy, kiedy live'a chyba robiłem, już to było. Flex, widzicie? Tu mamy kolejne zwierzaczki. Safety cat. Ja do tego, do tego Twitterów dam wam w opisie linka. Nowe ekskluzywne jajko, czyli znowu czterysta robuxów. Nie wiem, czy kupię. Jak, jak dużo lajków zostawicie, to oczywiście kupię. Zobaczcie, nowe jajka. Jezus Maria, ile tych jajek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dyszka jajek w ogóle normalnie. Good as Evil Booth. Ciekawe, ile Robuxów będzie kosztować. Good as Evil Hoverboard. Yy, a not care Nev Gift Bag. To jest gift bag? Good Evil Machine. I powiedzcie mi, do czego ta maszyna w ogóle będzie służała. W ogóle ten odcinek ma nazwę jak się przygotować do update'u plus leaki. Ten odcinek będzie o piętnastej, a jest dwudziesta. Use another hook Mont. Aż idę po kanapkę.
Mówiłam! Zobaczcie, tu mamy bła-, błaga. Tu mamy anioła, tu mamy devila. Tu mamy nowe breakables, czyli takie coś, co będziecie rozwalali skrzynki, chesty i tak dalej. Po prostu jak zwierzaki rozwalają, to po prostu są te rzeczy. To, co przed chwilą rozwalałem, tylko że są inne tekstury. Zobaczcie. Takie coś, ja wam to przybliżę przy montażu, nie chcę się co chwilę przybliżać.
Więcej lików niż wcześniej. To będzie dobre na miniaturkę. Ja to pobieram.
To będzie dobra na miniaturkę na odcinek. Zobaczcie, tu mam takie coiny. No i dobra, nic nie ma, dobra. Mam nadzieję, że wam się spodobał odcinek, który już go robię prawie pół godziny. Zostaw lajka. Subikiem. No i co, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, jutro stream godzina osiemnasta zero zero A M. Znaczy P M. A więc popatki, a ja idę to montować. Zaraz idę spać. A dzisiaj idę spać o północy albo o drugiej. <laughs> Więc widzimy się jutro na streamie godzina osiemnasta zero, siedemnasta trzydzieści. Ja to będę. W tamtym, w tamtym tygodniu mnie nie było, ale w tym tygodniu będę. Więc widzimy się. A to będzie pierwszy update w Pet Simulator w wakacje, serio. Ostatni update był przed wakacjami, teraz będą wakacje. Zostaw lajka i subika. Znaczy wakacje już są, kurde, od jednego dnia. No przecież zobaczcie sobie, co się działo w ogóle dwadzieścia godzin temu od momentu nagrania.
Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are.
Się działo takie coś, że wybiło zero i są wakacje. O północy nawet były. <laughs> Dobra, zostaw lajka, subika, to jest wszystko, więc papa, ja muszę to powyłączać.